drugiego kwietnia w Ministerstwie Gospodarki została zawiązana Unia Rynku Budowlano-Inwestycyjnego, czyli U R B I. To pierwsza w naszym kraju inicjatywa połączenia sił całej branży.
Unia Rynku Budowlano-Inwestycyjnego U R B I jest odpowiedzią środowisk gospodarczych i zawodowych na brak działań ze strony świata polityki, jeżeli chodzi o takie standardy w Polsce, które obowiązują w innych krajach Unii Europejskiej, a które mogłyby sprawić, że w Polsce budowa czy domów, czy dróg, czy mostów byłaby znacznie krótsza i znacznie tańsza niż jest to w tej chwili. Dlatego też środowiskom i osobom, którym nie obce są sprawy publiczne i jakby troska o dobro publiczne, ta inicjatywa jest dedykowana. Stąd, jak sądzę, będzie miała olbrzymie poparcie i sukces, bo każdy pracując i żyjąc w Polsce wie, jak niezwykle daleko jesteśmy od cywilizowanych norm działalności gospodarczej, z jakimi mam do czynienia w krajach, zwłaszcza starej Unii.
Połączenie sił merytorycznych tak wielu podmiotów, które reprezentują poszczególne elementy tej branży, może dać bardzo w praktycznym wymiarze i merytorycznym dobry materiał do, do, do dalszej pracy już na poziomie legislacyjnym i na to liczymy. Mało tego, podczas konferencji okazało się, że strona rządowa jest bardzo otwarta też na współpracę z U R B I.
Efektem pracy U R B I, Unii Rynku Budowlano-Inwestycyjnego, jest nic innego jak wprowadzenie w Polsce normalności. Z normalności takiej, jaką mamy do czynienia i polscy przedsiębiorcy, i polscy inżynierowie, polscy geodeci, polscy fachowcy w innych krajach, zwłaszcza starej Europy. Stąd to jest cel może mało wyrafinowany, ale niezwykle potrzebny nie tylko firmom i, i zawodom, które są reprezentowane w U R B I, ale przede wszystkim polskiemu społeczeństwu, które dzięki temu, że w Polsce będzie normalnie, będzie miało znacznie szybciej i znacznie taniej chociażby mieszkania i domy, które w Polsce nie są nieproporcjonalnie droższe, a droższe dlatego, że jak zauważył raport rządowy, w jednej cenie metra kwadratowego mieszkania trzydzieści procent tej ceny to są koszty niepotrzebnych i szkodliwych przepisów. Warto zauważyć, że w Polsce tam, gdzie jest prawdziwy gospodarz, czyli samorządy, tam znacznie łatwiej o wspólnotę interesów z U R B I, bo samorządy mają dokładnie te same problemy przy procesie budowlano-inwestycyjnym jak przedsiębiorcy. Stąd Poparcie i współpraca z samorządami w wypracowaniu chociażby dobrych praktyk na poziomie lokalnym, nawet przy istnieniu tego niedoskonałego, a wręcz czasami szkodliwego prawa, pozwala żywić nadzieję, że będą w Polsce takie miejsca, gdzie proces inwestycyjno-budowlany będzie zauważalnie krótszy.
URBI z założenia nie będzie ukierunkowana politycznie w żaden sposób. Dzięki temu, skupiając się na współpracy merytorycznej z uczestnikami rządu, nie będziemy zwracali uwagi na to, jakie partie reprezentują, co pozwoli oczywiście na uniknięcie skutków sezonowości sił politycznych, które obserwujemy w naszym rządzie, później finalnie w gospodarce.